Też się wznosi tutaj wysoko w tych meczach finałowych.
Weaver, dobry obrót, jeszcze odegranie. Jak on to zrobił?
Jak on to zrobił? Jak on to podał?
Jednym głosem.
Tak, dokładnie. Ale wydawałoby się, że ta piłka gdzieś wypadła z rąk.
Jeden ograny, drugi ograny i trzeci ograny i jeszcze pas.
I piwocik, i piruecik. No ale to też wielkie brawa dla Mbodża, bo to jest naprawdę wielkie ma znaczenie, jeśli zawodnik jakby osądzać się na dwa sposoby, że troszkę obawia się tych akcji podkoszowych.
Ale szczapa teraz na Weaverze, piłka nadal dla Torunian. Ale odważył się, zobaczył tam korytarz pod kosz, a za chwilę tam było czterech ze Stelmetu. Oto widzimy. I to Koszarek go tam zatrzymał.
Tak, Łukasz, kolejny blok w tym sezonie. No zobaczmy, Obi Trotter tyłem do kosza.
Koszarek aktywny w obronie. Tam jest dwóch graczy, świetnie zobaczył to Trotter.
Bardzo ładnie.
I akcja 2+, idealnie zagrana.
Bardzo mądrze teraz rozstawieni zawodnicy w białych koszulkach, przede wszystkim Mbodj, który świetnie odczytał fakt, że jego zawodnik, czyli Dragicević, proszę spojrzeć do linii końcowej, tam była ta pomoc potrzebna Koszarkowi, być może nie aż tak mocno, bo była to sytuacja dla Trottera trudna, natomiast tutaj stojących za linią trzech punktów.
Znakomity mecz Tomasa Kelatiego. Weaver sam pod kosz i blokuje go Armani Moore. Ależ tu się gra dzisiaj.
No tak, Weaver jako lider tego zespołu stwierdził, że teraz on musi też wziąć odpowiedzialność za to, co się dzieje na boisku. No ale Armani Moore jest naprawdę niesamowity.
Tymczasem Gruszecki nie trafia. Śnieg sam i on zdobywa punkty.
Tak! Dobry pomysł Tomasza Śniego, tak jest.
Przebój teraz gdzieś tam zakopał się w reklamach. Biega po fotoreporterach.
30 parę sekund, no dobra decyzja. No i po raz kolejny to są te łatwe punkty z kontry, tak, których do tej pory Torunianom brakowało.
Niemalże do końca może grać Stelmet, ale tylko 3 punkty różnicy się nagle zrobiły. Znowu taka trochę mała. Od godziny 17:20 i we wtorek, i w czwartek. Zapraszamy. Koszarek teraz najsprytniejszy. Zobaczył Mura, ale akcja w kontrze.
O, ho, ho. Łukasz Koszarek w swoim żywiole, jak tylko zobaczył możliwość przyspieszenia gry, świetnie obsłużył Mura. No a Mur pokazał nam to wielokrotnie. Teraz być może na pozycji 4, ale świetnie pobiegł za swoim kolegą.
No, znakomite te akcje w kontrze. Łukasz Koszarek z pełnym wyrachowaniem. Widzieliśmy, jak tam Łukasz Wiśniewski starał się dogadać, ale sam zapomniał, że za jego plecami też może wbiegać taki gracz jak Armani Moore.
Młody zawodnik, najmłodszy w tym finale, 23-latek z tych graczy, którzy są w... Ale trafienia nie ma, jest zbiórka ofensywna Stelmetu.
Bardzo, bardzo tutaj dobra zmiana dzisiaj, w ogóle dobre minuty Jarosława Mokrosa, spójrzmy.
I Bocz go teraz wysłał w trybuny.
O, ho, ho. Aktywny, jeśli chodzi o zbiórki, też kilka punktów na jego koncie. No a tutaj troszeczkę zabrakło lewej ręki, zabrakło troszeczkę też no, takiego doświadczenia, bo można było Mbocza gdzieś tam wysłać w górę.
Oj, oj, oj. A tam zabrakło. Shake Bocz po prostu <laughs> co by nie zrobił Jarosław.
Masz rację, obojętnie co by tam się nie działo. Tak, tak, tak.
Zobaczmy na ostatnią akcję Stelmetu. Chce długie podanie wykonać Koszarek. Zostały 2 sekundy, sekunda. Kelati z połowy i trafia!
O, ho, ho!
Ale rzut Tomasa Kelatiego!
Niesamowite zakończenie trzeciej kwarty. No to może poderwać na pewno taki rzut. A wydawało się, że Obi Trotter dokładnie zrobił wszystko, co w jego mocy.
Dobrze bronił Trotter.
Nie dał się minąć. Wyskoczył tutaj ładnie z rękoma. No ale <laughs> rzut godny finału.
Tomas Kelati. Niesamowity zawodnik i niesamowity rzut. Czy to napędzi Stelmet do wygrania tego meczu? Znowu ryzykowne podanie Weavera, ale teraz Kelati świetnie w obronie. I Koszarek czyta tutaj i technicznie to świetnie rozwiązuje sam do kosza Łukasz Koszarek.
No a tak patrzę na Weavera, na statystyki Weavera i to była jego trzecia strata. Tak niepodobne do Amerykanina. Gdzieś w podaniach w poprzek trudne.
Mokros kontra Perka. Mokros z odejścia nieskutecznie. I Obi Trotter. Teraz zatrzymana ta akcja przez Koszarka. I Trotter jeszcze go czapą zatrzymał.
O, ho, ho!
Ależ tutaj jest granie. Bocz jest pod koszem faulowany.
I faulowany!
Torunianie mogą za chwilę objąć prowadzenie. Koszykówka nie przebacza. Piłka nie kłamie.
Ale co się dzieje teraz na trybunach? Trener Jacek Winnicki zaprasza wszystkich do tańca. No i to podanie bez patrzenia. Został trochę, nie chciał wrócić do obrony Mbocz, no ale to się tym razem akurat opłaciło.
Zobaczmy, Trotter sięgnął, tak jest, wszystko Łukasza Koszarka. Od tego się zaczęło, widzimy, tu już są akrobaci na trybunach.